Cześć! Z tej strony Robak. Dzisiaj gramy sobie w łączenie bloków. Mam tu takie fajne bloki, które mają chyba jeden mocy z tego, co widzę, prawda? Jeden mocy. No i można na nie klikać se i dostajemy kasę. Ale możemy wziąć taki blok, połączyć z tym i mamy dwa. Czyli matematyka do tej gry jest potrzebna. Oczywiście łączymy se te. Tutaj 2 dodać 2 to jest ile? To jest 4. Dawaj. Chodź tu. A, bo to trzeba od tyłu, no tak. Aha. Chodź tu. I leć z tym blokiem. Leć. O, dobrze. Czemu 5? To chyba nie po kolei lecą te. Aha. Dobra, co tu mamy? Jakieś upgrade? Kupmy se. A teraz dwójki spadają. No i teraz piątka, dziewiątka. A to powinna być dziesiątka. Halo, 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 oszukują. Dobra, chodźmy z tym bloczkiem i przesuńmy go tutaj. I znowu będziemy mieli jaką cyfrę? Teraz powinno być 18 i jest 15, a to oszukują w tej grze. A to ja chyba nie gram, <laughs> bo oszukują mnie tutaj, bo to powinno być raczej... A właśnie, tu są jakieś inne krainy Nie, niepotrzebnie brałam blok ze sobą, to nie mój, to halo, to nie mój pies. Weź, chodź tu, bloczku, połączę cię z tobą i to dziesiątka powinna już być. Kurde! <laughs> Ja serio mogę nimi tak manewrować i rzucać? Piątka mi się podoba, taka złota jest. Mam nadzieję, że zostawicie tutaj lajka pod tym odcinkiem. Zobaczcie, połączę sobie bloczki i dziewiątka fajna będzie. I teraz 15 dodać 15 to jest 30. Prosta matma. No kurde, a za to plus 5 kasy dostaję. Wow, za jedno kliknięcie. 300 końców. Za 900 końców mam takie coś tam, mam chyba. O kurde, tego bloka chyba się nie... O, dobra. O, <laughs> jakie fajne, kozackie. Mi się podobają te bloczki. Mi się podobają. Jakąś badża dostałem tutaj. Badgę. Odznaka. Częstotliwość spełni. Co 5... Oczywiście. Oczywiście. Oczywiście, bo to o tym marzyłem w tej grze, żeby były czasochłonne. Czekaj, bo to... O kurde! O, wy jakieś wyzwanie! Wziąć klocek, połączyć z drugim. O, ale rzuciłem! Gdzie to jest dwójka? Tutaj. Dwóje dostajesz, widzu, jak nie zostawiłeś suba i lajka. O, i będzie, a nie, to będzie ta piętnastka. Tak, z tego co pamiętam. Już wyskakuj z tego klocusza. Plus 1. No i teraz możemy sobie w tą 26 poklikać chwilę. No i jak szybko leci siano, siano, kasa leci. Kasa leci. <laughs> Bo to teraz za 1500.
Dobra, i na se naklikam, a se naklikam. Wow! A to znowu trzeba kupić, szkoda. O, co jest? O, aha, bo ja mam jeszcze, kurde. Weź tą dwóję. Bo ja nie dostałem jeszcze dwój. Ale o, kurde! Wypasione bloki. Chodź. I teraz 4 powinno być, ale jest 5. No i to, kurde, co ten blok się, coś z nim się stało? A mogłem go tak zostawić, niech se leży. I każdy mi teraz dwa bloki będą rozkazywać, co ja mam robić. A, ale teraz ja nic nie połączę. Ale serio nic nie połączę. Ja mogę tylko manewrować tymi. O, a co tu jest? A co tu jest? O, shift lock można włączyć. O, jak fajnie się zjeżdża. Do niebieskiej. I o, fajnie tak się pojeździć sobie. A ja nic ze swoimi blokami nie zrobię. Problem. O, ale fajnie, wolna działka. Może uda się coś tam, a nic się nie uda. A no to możemy w tą stronę teraz pojeździć. O, tam, a żółci i niebiescy jak w Stumble to było. O, hi, hi, hi. O, to jest Wormix. O, no i dzięki. Poziom spawnu. Dokup. Poziom spawnu. Oj, no i teraz! Dobrze. Połączmy. Wreszcie jakaś popiątna się Teraz piątki się respią. <gasps> Gdzie ja tam? O, kurde, co tu się otwiera? Aha, jakieś jajca, ale ja nie chcę, spoko, ja póki co chcę ogarniać tę grę. O, blok! I mamy 26 i... A czemu taki mały? Aż 13 taki malec dostaje. Taki bolec. A chyba raczej wydam całe swoje całe swoje... <gasps> Nie, nie! 20... Co? Haha. I teraz co się dzieje? Aha. Mamy 60... <gasps> Nie! Czemu nie? Nie! <laughs> Nie, 69! Naprawdę! <laughs> Widzowie! Widzowie, widzieliście? 69. Muszę się szybko tego badziewia pozbyć. Dawaj, szybko. O nie, 69! Najgorsza cyfra na świecie. Może to jest tego popularnego mnie... O, dziękuję, że to nie jest 69. Bo już mogłem zawału do tego dostać. Bo to brzydko tak 69 pokazywać na naszych ODC. O, teraz... O nie, znowu musiałem to zrobić. Ja jestem głupi, że to zrobiłem. Musi znowu być 69. O, teraz powinno się... No i szybko trzeba się pozbyć tego badziewia, bo po co takie badziewie trzymać? O, no i to badziewie trzeba...
O nie, no i teraz będę miał problem z 6-9. O nie, a jak zupgrade'uję, to będą się 6-9 respić najgorzej. O, dobrze, połączymy. Nie, znowu tak głupie, takiego czegoś nie chcę mieć. Ale 69 dużo daje. Dobra, i opa. I, a, bo to jeszcze jeden stage trzeba sobie wziąć. No i dobra. No i kupmy sobie max bloków. Powiem. Aha. A to sobie nakupmy to, bo to ciekawe dla mnie. Bo nie chcę 6-9 póki co. O, to idę. No i max bloku trzeba było od razu robić. O, jakie fajne. O nie. Pudło. Bierzemy pudło, łączymy z drugim pudłem. Nie, nienawidzę tego 6-9. O, no i przynajmniej teraz. O, nowy blok. Właśnie tutaj ten. A wiesz, że ja zgadłem? Co? To mamy na... O, tutaj dużo daje. A ten nowy blok ile daje? 88, a to szybko se kasiurę. O nie, i teraz 69 będą robić się. Jak? Po co ja to zrobiłam? Ale teraz szybko, żeby się 69 za dużo nie zrobiło. Musimy, bo to jest opętana cyfra. No nie, po co to 69 się respi? Aż tyle tych 6 dziewiątek? Ja sobie nie dam rady z tymi głupimi 6-9. O nie, 6-9! Zobacz, jak mnie naśladuje, zobacz. <laughs> Jeszcze na górze jest 6-9, jeszcze może, nie wiem, nie wiem, poza, na Marsie niech będzie jeszcze 6-9 i tak słyszałam, szybko, już nie chcę, mam dość tego 6-9, weź już to załóż. Nie chcę 6-9, już mam dość. O kurde, już będzie, mamy spokój z 6-9, ale dobra. Weźmy, połączmy ten z tym, ten z tym, ten z tym, no i nowy blok. Dobra. Ten z tym, już mamy dosyć 6-9, prawda? I ten może z tym? O, ale rzuciłam jak taki hard drive. Jach! No i rzuciłem sobie to. No i dobra, niech to leci, niech se leci. O kurde, <laughs> jak to ja rzucam. I to se połóżmy, to też, i to se połączymy. Boom! Teraz nowy... O, tutaj jesteś, bloczku. Co? Taki malutki? Taki malusi bloczek? A ile trzeba na kolejny stage? A, to spoko. A nie, to nie to. 200 kasiury! Szkoda, że ja tu nie mam autoklikera. Skąd ja miałem wiedzieć, na czym ta gra polega? Tutaj za 3 miliony jest jakiś pixel egg. Pixel? Super, okej, pikselowe jakieś jajka. A czemu tutaj wszystko jest takie pikselowe? O, to kusi mnie to kupić, chociaż nie, bo to jakieś supermeny są. A tu pety są w ogóle? Aha, bo ja nawet... Po co ja brałem ten blok? 48 tysięcy! Teraz będziemy, te nam się będą bloczki respić, tylko szybko je połączmy. Te bloczki, żeby mieć kolejne te.
Właśnie kolejną tą, jak to się nazywa? O, teraz będziemy mieli ten bloczek właśnie kolorowy. I już to będzie ostatni taki nasz. O, i te jeszcze bloczki połączymy, no i możemy kupić kolejny. O, kolejny to będzie jakiś taki, wiesz, a nie, to kolejny to jest jakiś, nie wiem jaki. Tak, jakiś ciemny. O, teraz chciałby... Siup. Dobra. No nie, ale po co to przetaczasz? Jak ja chciałem... O, to. Przetaczasz kubki. Są takie robaki, co przetaczają kubki. To ja ich nienawidzę. Weźmy to, połączmy. O, zrespiło się. I rzucam. O, widzisz, jak rzuciłem? Rzuciłem to, a chciałem tak, jaki taki hard drive. <gasps> Kurde, chciałem wywalić. O kurde, rzuciłem to gdzieś. <gasps> O, ha, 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 na łbie mi stoisz. Gdzie mi na łbie? A gdzie jest tam ten drugi blok? Chyba powinno już się dawno połączyć. O, jup, ziup, ziup. Robię daby! A nie, to nie jest nowy blok. O, ten blok, ten... Z tym! <gasps> Yo! 1000! 1000 na tej. 1000! Już takie liczby kozackie robimy. 100 tysięcy. Kolejne hardy. <gasps> O, one się nagle zmieniły, widzieliście? Te wszystkie. O, kolejny ten blok mamy, ten nasz ulubiony, oczywiście. Mówimy tutaj o malcu, bolec, bolec. I teraz znowu mamy ten nowy blok i będzie, jaki teraz będzie blok? Mamy jakiś taki drewienko. Drewienko. Teraz 200 nam się respią. I weźmy ten blok. O kurde, jak to wziąć? O, no i połączmy z tym, bo taki ciekawy będzie. Ten z tym. Mi się podoba ta gra całkiem, całkiem ciekawy. O, ten blok w ogóle poleciał, jak speedrunował tam do przodu, bo już chciał pójść se. O, tutaj... A, jeszcze zapomniałam, że jeszcze ten white jest. A w sumie to z tego coś zarobimy. 500 kasy dostajemy. 205 tysięcy. Kurde, już tak nie będzie to łatwe wyzwanie. Ty, o! Ach, bo ja chciałam to połączyć z tym. O kurde. <gasps> Ja nie mogę, co jest grane? A zapomniałem. Nie to, o kurde, nie, nie to, nie te. Ale go położyłem, widzicie? Jak go położyłem, jak takiego cwaniaczka, chociaż ja już się pożegnam z cwaniaczkiem. Dobrze, to trzeba dwa łączyć, a nie więcej. A może później będą trudne stage i trzeba będzie na przykład 4 połączyć. Pewnie takie coś będzie. A ja kiedyś grałam w takie łączenie, to w moi 7 to było. O kurde. <gasps> I teraz będzie nowy blok. Ciekawe. Myślę, że to będzie...
Dirt. Zgadłem! Chyba dirt, a nie kolejne drewno. O, no bo to z Minecrafta dużo wzięte, to myślałam, że dirt. O, to już mogę upgrade zrobić. Z shift lockiem sobie pójdźmy, a może jakieś szybsze. O, teraz będą te bloki. To łatwo, a nienawidzę tych małych bloków, bo one są dla mnie męczące. Duże się lepiej przetacza. O, i z małym, o i teraz trochę większy jest przynajmniej ten blok. I to dobrze, bo te bloki by były takie ogromne. A szkoda, że nie ma takich ogromnych, bo bym się nie obraził, gdyby były. No i bierzemy. O kurde, coś mnie zlagowało, ale bierzemy tego jeszcze i zaraz. A nie, to jest taki blok, no to możemy go sobie. O, ten leży se, no to weźmiemy go do przyjaciela. Ten z tym. To jeszcze ten biały blok. Zawsze o nim zapominam. I dobra, jest spawner. No i chyba tyle. O, bo chciałem już upgrade'ować te. Chyba musimy zaraz pojemność bloków zwiększyć, bo to jest masakra. I teraz biały będzie. Kurde! Co jest? A, jak ja nie umiem. Co jest? Takie wyzwanie trudne. Połączyć dwa ze sobą. O, już, dobra. To weźmiemy. A kurde, nie ten. Nie, ten z tym. Dobra, ten. Ten. O kurde. A to możemy tego już wziąć do tego. I tego nowy blok to będzie dirt. Kolejne drewno! Leć se tam. A ja tutaj mam nowy klub. Nowy fan klub. Weźmy sobie te jeszcze połączmy. Ten z tym. A, taki bloczek będzie. No to ten z tym. Oj, trudne wyzwanie. Musimy teraz te połączyć. A ja już tego matematycznego nie umiem. O! I mamy te, biały jakiś bloczek taki. O, teraz mamy to. No i myślę, że gicior. Pojemność jeszcze sobie zwiększymy. Aha, o, tutaj jest za... O Jezus, te upgrade'y są naprawdę kozackie. A to są Game Passy. Więcej to jest Game Passów niż rzeczy za darmo. To jest wielka prawda. Aha, 500 tysięcy. A to z tego w sumie dostaniemy. Teraz będzie 500 tysięcy. O, no i teraz będą nam się takie bloki respić. Jakie? I takie, okej. Czyli te malce nam się respią. Teraz te na luzie będziemy robić. I myk. I teraz na luzie dojdziemy do kolejnego stage'a.
No i nowy... A nie, to jest to jeszcze drewienko. No i teraz już się nie dam nabrać i będzie dirt, chociaż nie, już teraz zmieniam zdanie. Nie będzie dirtu. O! No i dobrze, przynajmniej teraz znajdziemy drugą parę do tego, którą możemy zrobić na to. Będzie kolejne drewno. No i nie mówiłem, to kolejne drewno i to będzie ten, chyba już ostatnie nasze drewienko. W sensie ostatnie z dużych, będą znowu potem małe. No i taka fajna giereczka mini. Tylko chodźmy, nie wiem, już se, bo mi taki młyn trochę w oczach jest. Tak w kółko se łazimy. Niech te bloki pospadają, to już tylko na nockę musimy to zostawić. Całą kasę na to wydajmy, na pojemność. No i dobra, 12 stage. Dobra, tylko jeszcze to połączymy. Tak dla zasady. I może to. I ten 3000 blok się pojawi właśnie. Wow! Widzieliście to, co za bóg? Kto ogląda odcinki? O, jak wygląda, jak to Ukraina, tylko z tej strony. Niebieskim szlakiem chcę. O tak. O, ty. A, jakie ładne. A nie mówiła? Serio? Serio? A! Co? Serio? I nie. To się nie dzieje. To się nie dzieje naprawdę. Czy ja mogę jego bloki? Co? <laughs> Siema, ziomol. Co tam? No i teraz będzie mu zaraz to potrzebne. A jak to mu to wywalę? A, moje! <laughs> Moje! <laughs> Moje! <laughs> We dwójkę ja nie mogę, to jest tak kozacka gra. Powiedzcie, że chcecie tego więcej. Enchanty! Zobaczcie, jakie ukryte, bo to... A, to nie są enchanty. Z Polski może ktoś będzie. I chyba z Rosji ktoś jest. Co? Top odrodzeń. Odrodzenie? To są jakieś indeks. O! O kurde, trochę tych bloków jest. Sklepik. O. Opuść 25 bloków? Okej. Ulepsz. Diaksy. Ile mam diaksów? O, ile mam? O, ale się tego narobiło. <laughs> Ale teraz to ten Game Pass tak działa, że 25 naraz bloków jest. Weź to wywalaj, o. Ja chcę teraz sam se połączyć. Nie potrzebuję pomocy. Już ja komuś pomogłem. Nie chcę, żeby się odwdzięczył przypadkowo, bo ja tego bloka mu okradłem po prostu. A szkoda, że nie mogłem mu cały czas tak okradać po prostu bloków. A teraz tego połączmy z tym. Ile to kosztuje? 1, a to chyba lepiej już na jajco zbierać. Z tego bloka może coś lepszego dostaniemy?
O, po 2000. Zaraz będzie mnie stać na, żeby te lepsze bloki się respiły. O, możemy je sobie kupić. No i chyba kupimy. O, no i teraz możemy, teraz nam się te bloki respią. No i fajnie. No i teraz nas na luzie dotrwamy do nowych zasad. No i mamy BOOM! Boom! A zapomniałam, że jeszcze jest jeden stage. A to sobie zrobimy. Kurde, czemu ty bloku na mnie stoisz? O, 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 jej! Mamy kolejny bloczek. Chodźmy tutaj, o. <laughs> O, o! Zobacz, patrz, patrz, jaki pro player. A! <laughs> Sam na bloku jeżdżę. Tak jak ja na koniu. Poczekaj. O, nowy blok zaraz będzie. Kolejne drzewo jak nic. O, dirt! Zgadłem kiedyś. O. <laughs> No i teraz muszę te drewna łączyć. Mi się nie podobają drewna, nie wiem dlaczego. Natura, pamiętaj Robak, natura. Natura osobista. I to będzie 4000, no dobra. Zgadłem. A chyba zastanawiam się nad tym Game Passem, bo już jest po prostu... O, no i kolejny mi się zrespił. I taka czujność to jest właśnie robaka. 3000. O, ale rzuciłam go, gdybym jeszcze miał jakieś, nie wiem, lepsze. Ja nie mogę, ja tak chciałam. O! O kurde, nie! No i po co ja go wywala... Kurde. Mnie nie stać nawet na jajco w Pet Simulator. Poczekajcie, tylko jeszcze jeden blok zrobimy. O, no i to będzie na ostatni chyba nasz blok. O, jeszcze tego drugiego dużego giganta musimy uzbierać. Bo teraz jest prościej chyba. Chyba. Chyba to nie znaczy na 100%. O, dobra, jeszcze ten mały blok. Z tego małego sobie zrobię. O, 3000, tylko trochę mało, 3000 jak tyle milionów. Za 3 miliony, dobra, możemy w sumie. 3 miliony? Za 3 miliony zbieramy i możemy kończyć odcinek. O, żeby peta se kupić. W dzisiejszym odcinku jeszcze peta sobie kupimy. O, no i łącz te bloki. Nara. O, Pixel D, jakieś demony, egg. Chyba tu później jeszcze jest łatwa kasa zbierana, że tak szybko nam poszło na pierwsze jajco. Kurde. Dawaj, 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 dawaj. O, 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 blok, blok i ja. Myślałam, że połączę już te. Gdzie jest kolejne bloki? Halo, halo! Gra, gra, oszukujesz mnie. O.
O! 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 Elastic! I teraz z 4000. Aha, bo my nie mamy 4000 bloka. Weź ty idź se stąd. <laughs> Blok, ty jesteś najlepszy, ale nie jesteś najlepszy. To w ogóle wygląda ten blok jak krowa. Taka krowinka. Borowinka, krowinka. O, widzisz, a jak mi się zrespił na takim, no niefajnym miejscu. O, za 3 miliony zaraz będzie, a ja tutaj robię swoją karierę dopiero. Bloki się coś nie respią. No tak trochę słabo z respieniem bloków, ale weźmiemy tego bloka i poczekamy. O, mówiłem, że... I myślę, że teraz pora na Telesfora. I zobacz, i hard drive. I znowu, i zobaczcie, jaki gameplay. Leak. Raz. Będzie znowu dirt oczywiście. Diamenty w Minecrafcie. No i już wiemy, co będzie, ale teraz jeszcze musimy te zespawnerować. O. I robimy, robi nam się taki bloczek. O, jeszcze z tego możemy dostawać. Ale z tamtego ile hajsu dostajemy? Z autoklikerem następnym razem tu sobie zagramy po prostu, bo dzisiaj nie miałam autoklikera. I pójdźmy tutaj. I na 3000 też połączmy. Już mamy ten 4... I będę miał znowu 7000 blok. Nie, nie gadaj. Nie, to się nie dzieje naprawdę. Czy ja tak szybko odrobiłem takie duże straty? Kurde, tylko jeszcze będę musiał dwa rodzaje bloków zrobić. O, kozackie, to ja nie wiem, czy tam będą wtedy... No i otwórz oczywiście. No i co to za pecik? Mini non. O, no i ja, gdzie on jest? Gdzie on jest? Aż, o, z tego 600? A tutaj jest. I co on robi? I nic nie robi najlepiej. 6000 za... Serio? 6000 za to aż? Aż tyle? Serio? O! A! O! Co ty? O, mój nowy pracownik! To tam, ziomalu. Jak chcesz u mnie pracować? Jeszcze z widzami możesz się pożegnać. Nie ma tam. Ty za wolny jesteś. <gasps> Zobacz, jakie ja robotę. No dobra, ja ci pomogę. Dawaj, proszę. Masz swój ziomalu. Ja cię kupiłem, to ty teraz pracuj u mnie. Proszę, masz. O, proszę, sorry, robotniku. Ale taki słodki, szkoda, że nie ma takiej buźki uśmiechniętej. Gdyby to był robak, to ja bym się bardziej cieszył z mojego pecisza. Szkoda, że nie ma jakiegoś legendarnego, a może on jest legendarny, raczej by tak wolno nie był. To by był legendą raczej. Raczej. To nie wiadomo, że na 100%. I ja ci pomogę, robotniku. Masz, trzymaj.
To ty mi też, jak ty mi pomagasz, to ja ci też pomogę. Pamiętajcie, widzowie, żebyśmy być mili dla innych. Ale dobra, my chyba w takim właśnie hardcore stylu się z wami żegnam. Może następnym razem ja jakieś robuxy sobie doładuję, to tam. Następnym razem oczywiście klikerem, ale dobra, dawaj. Tylko o, no i mamy, no i na takim bloku fajne do pożegnania. Jeśli chcecie wygrać takie diamenty, no to zostawcie suba i lajka. Pamiętajcie, że wbijajcie na takie koszulki. One muszą być koniecznie takie. Stare możecie też sobie kupić, więc widzimy się w następnych filmach.